Zaczynamy, proszę Państwa. Dzień dobry Państwu. Otwieram 30. sesję Rady Gminy Urszulin ósmej kadencji. Witam Państwa radnych, Pana wójta, pracowników gminy.
Państwu.
Informuję, że w dzisiejszym naszym spotkaniu bierze udział 12 radnych, troje radnych jest nieobecnych, nieobecność jest usprawiedliwiona. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym obrady sesji Rady Gminy są transmitowane na żywo. Sala obrad znajduje się w świetlicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Urszulinie, ulica Kwiatowa 35. Transmisja posiedzeń obejmuje obszar sali od filarów przy miejscach przeznaczonych dla radnych, sołtysów oraz gości zaproszonych. W związku z powyższym wejście do sali, w której odbywa się sesja, jest tożsame z tym, iż osoba, która znajduje się w obszarze zasięgu kamer, jest świadoma, iż zapis audiowizualny, na którym została utrwalona, zostanie zarejestrowany oraz udostępniony w serwisie YouTube oraz poprzez stronę internetową Urzędu Gminy Urszulin ug.urszulin.eu i oficjalnej stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy. Administratorem danych osobowych jest wójt Gminy Urszulin, siedziba w Urszulinie przy ulicy Kwiatowa 35. W sprawach ochrony danych osobowych można kontaktować się z inspektorem ochrony danych pod numerem telefonu 82 5713 024 i mailowo iod@odoexpert.eu, pisemnie na adres Urzędu Gminy Urszulin. Państwa dane przechowywane będą przez czas wynikający z przepisów prawa o Narodowym Zasobie Archiwalnym i archiwach. Niniejsza informacja musi być odczytywana przy każdym posiedzeniu Rady Gminy. Jest to obowiązek wynikający z rozporządzenia ochrony danych osobowych i ustawy o ochronie danych. Obowiązek informacyjny został spełniony poprzez umieszczenie klauzuli informacyjnej przy wyjściu do sali, w której odbywa się posiedzenie Rady Gminy. Przechodzimy do punktu drugiego, proszę Państwa, przyjęcie porządku obrad. Państwo radni otrzymali porządek naszej dzisiejszej sesji wraz z materiałami. Proszę bardzo, czy są jakieś kwestie dotyczące zmian porządku? Proszę bardzo, Pani Moniko. <laughs> Przepraszam, Pani Mariolu.
Tak, chciałabym zmienić porządek obrad i wprowadzić między 11 a 12 punktem dyskusję, w związku z tym, że dzisiaj no, nie jest przewidziane.
Dziękuję. Jeszcze chwilę. Pani Mariolu, nie wiem, czy gdy jest zwoływana sesja nadzwyczajna, to dyskusja może być przewidziana w porządku obrad. Ale to zaraz zobaczymy. Jeszcze chwilę.
Wnioskodawcą dzisiejszej sesji nadzwyczajnej jestem ja w trybie zgodnym ze statutem, czyli nadzwyczajnym. I chciałem poznać jakby no, kwestię rozszerzania. Dlaczego i ta dyskusja i ze względu na to, że przed chwilą mieliśmy komisję i omawialiśmy różne rzeczy, także wszelkie zmiany muszą się odbyć za moją zgodą, bo jest to na mój wniosek.
Rozumiem. Także przedstawię, o co mi chodzi. Wczoraj mieszkanka ulicy Nowej przedstawiła mi pismo i prosiła o przedstawienie jego na sesji.
A dotyczy to pismo?
Pismo dotyczy ulicy Nowej. Mogę przeczytać, jeżeli...
Nie, no to jest, ale to jest forma interpelacji. Możecie Państwo to składać w ramach interpelacji na normalnym trybie sesji. Ta sesja dotyczy spraw, które są jakby niezbędne do realizacji. Jest w trybie nadzwyczajnym, także na tą chwilę, jeżeli to dotyczy tylko odczytania pisma mieszkanki, to nie ma. Przekazać się to pismo można w różnej formie Radzie Gminy, także nie musi się to odbywać również w trybie dyskusji, także nie wyrażam na to zgody. Dziękuję.
Dziękuję.
Zresztą będziemy też w punkcie, prawda, dotyczącym uchwały budżetowej i wieloletniej prognozy finansowej też będziemy zawierać informacje dotyczące owej ulicy, więc może w jakiejś części padnie odpowiedź na jej pismo w czasie, gdy będziemy omawiać owe punkty. Dziękuję bardzo. Myślę, że tutaj sprawa została rozstrzygnięta. Przejdźmy zatem do przyjęcia porządku obrad. Kto jest za jego przyjęciem, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 11 głosów za, 1 przeciw, 0 wstrzymujących się. <clears throat> Tak, przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Urszulin w roku szkolnym 2021-2022. Proszę bardzo, panie wójcie, oddaję głos.
Projekt uchwały dotyczy określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Urszulin w roku szkolnym 2021-2022. Te ceny ustalone zgodnie z metodologią są niezbędne do podjęcia do działań związanych ze zwrotem kosztów przewozu dzieci, młodzieży i uczniów niepełnosprawnych z miejsca zamieszkania do przedszkola, oddziału przedszkolnego, szkoły podstawowej czy też innej formy wychowania. Prosiłbym Państwa o przyjęcie.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do projektu uchwały? Dziękuję. Rozumiem, że nie ma. Zatem przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Urszulin w roku szkolnym 2021-2022? Kto jest za? Proszę o naciśnięcie przycisku podniesienia ręki.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Przechodzimy do kolejnego projektu. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Urszulin. Proszę bardzo, panie wójcie.
Projekt uchwały związany jest z określeniem nowego wzoru, wprowadzeniem zmian w uchwale Rady Gminy dotyczącej w sprawie ustalenia regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów. Zmiany są wprowadzane zgodnie z projektem, który Państwo otrzymaliście. Są zmianami wynikającymi z zmian w przepisach prawa, ale również określają nowy wzór wniosku o przyznanie pomocy materialnej o charakterze socjalnym składany przez rodziców pełnoletniego ucznia zamieszkującego na terenie gminy Urszulin. Prosiłbym Państwa o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Dziękuję. Zatem przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Urszulin? Kto jest za, proszę o naciśnięcie przycisku podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Przechodzimy do kolejnego projektu. W sprawie uchwalenia wieloletniego planu rozwoju modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych na terenie gminy Urszulin w latach 2021-2024.
Szanowni Państwo, projekt realizowany na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę, zbiorowym odprowadzaniu ścieków. Wieloletni plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych. Jest to dokument przyjmowany przez Radę Gminy określający wytyczne i najważniejsze cele i przedsięwzięcia dotyczące najbliższych lat, jeśli chodzi o działania związane z rozwojem infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. I tak jak tutaj Państwo widzicie też w tym wykazie przedsięwzięć, kluczowe rzeczy, które są przed nami, to jest poprawa sytuacji związanej z dostępem do wody pitnej, czyli tutaj kwestia modernizacji wodociągów i istniejących urządzeń wodnych, czyli ujęć wody. W zakresie budowy sieci kanalizacyjnej w najbliższych latach to jest przede wszystkim budowa kanalizacji Michałów Kochanowskie, to realizowana przez gminę, natomiast jeśli chodzi o przyszłe przedsięwzięcia, to rozbudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków, a także budowa kanalizacji grawitacyjnej w miejscowości Wytyczno. Także to te przedsięwzięcia przed nami poprawiające, myślę. Natomiast żeby one były zrealizowane i ten plan był realizowany, potrzebujemy funduszy zewnętrznych, potrzebujemy natychmiast działań związanych czy też z programem Polski Ład, czy też związanych z funduszami europejskimi. Liczymy na to, że Urząd Marszałkowski szybko przeprowadzi to, że jednak polski rząd stanie na wysokości zadania i już w przyszłym roku będą pierwsze konkursy dotyczące realizacji zadań związanych z gospodarką wodno-ściekową i gmina Urszulin się również w tych przedsięwzięciach znajdzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Dziękuję. Zatem przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniego planu rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych na terenie gminy Urszulin w latach 2021-2024? Kto jest za? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dobrze, dobrze, powolutku. O, jest. Dziękuję bardzo. Dziękuję. 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. W sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości stanowiącej własność gminy Urszulin.
Projekt uchwały dotyczy zbycia nieruchomości położonej jako działka numer 107/6 o powierzchni 1836 m2 w miejscowości Wola Wereszczyńska. Jest to działka i nieruchomość zabudowana po byłej świetlicy, jeszcze aktualnej, ale tej starej świetlicy w Woli Wereszczyńskiej, ze względu na to, że wybudowaliśmy i oddaliśmy niedawno do użytku nowy obiekt, w który w sierpniu zostanie otwarty. Chcemy, aby też no, poprzedni obiekt świetlicy też znalazł dobrego gospodarza, który zadba o ten obiekt i nada mu nową funkcję. Dlatego tu propozycja sprzedaży tej nieruchomości i proszę Państwa o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Dziękuję. Zatem przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości stanowiącej własność gminy Urszulin? Kto jest za? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejny projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy z dotychczasowym dzierżawcą lub jego następcą prawnym.
Projekt uchwały dotyczy wyrażenia zgody <clears throat> na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy dotyczącej nieruchomości numer 77/16 o powierzchni 287 m2, na której zlokalizowana jest wieża telekomunikacyjna firmy Polkomtel spółka z o.o.
Także jest to kolejna jakby przedłużająca już istniejącą umowę dzierżawy, znaczy przedłużająca uchwała, dająca możliwość zawarcia umowy na kolejne 5 lat. Proszę Państwa o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Pytania? Dziękuję. Przejdźmy zatem do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy z dotychczasowym dzierżawcą lub jego następcą prawnym? Kto jest za? Proszę naciśnięcie przycisku, podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejny projekt uchwały. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 27 łamane na 162 łamane na 2021 Rady Gminy Urszulin z dnia 9 marca 2021 roku w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie w trybie bezprzetargowym nieruchomości stanowiącej własność gminy Urszulin.
Projekt uchwały dotyczy, tak naprawdę jest projektem zaczynającym pewne systemowe rozwiązanie, które będzie też, którego następstwo będziecie Państwo widzieć w kolejnym projekcie uchwały, a mianowicie chodzi o przejście tutaj w zakresie dysponowania lokali świetlic na terenie gminy z dzierżaw na kwestię użyczeń i chcemy, aby wszystkie obiekty miały zestandaryzowane kwestie dotyczące jakby dysponowania tych nieruchomości i udostępniania ich mieszkańcom. Dlatego ze względu na to, że obiekt w Dębowcu, o którym mowa, był wydzierżawiany, chcemy przejść na użyczenie i w związku z tym ta uchwała z marca, 9 marca, prosiłbym, żeby została wycofana, uchylona. Natomiast w kolejnym projekcie uchwały ten obiekt przechodzi już w formę użyczenia. Dziękuję.
Dziękuję. Pytania? Dziękuję. Zatem przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 27 łamane na 162 łamane na 2021 Rady Gminy Urszulin z dnia 9 marca 2021 roku w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie w trybie bezprzetargowym nieruchomości stanowiącej własność gminy Urszulin. Kto jest za? Proszę o naciśnięcie przycisku podniesienia ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Automatycznie przechodzimy do kolejnego projektu. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na użyczenie nieruchomości stanowiącą własność gminy Urszulin.
Projekt uchwały dotyczy użyczenia obiektów dla Gminnego Ośrodka Kultury w Urszulinie na okres 10 lat, nieruchomości zabudowanych obiektami nowo wyremontowanych świetlic. Chcemy, aby jeden gospodarz był w zakresie tych obiektów, który będzie określał relacje partnerskie pomiędzy organizacjami pozarządowymi, strażami pożarnymi, a także mieszkańcami, którzy chcą wynająć te obiekty. Także myślę, że Ujednolicenie i ustandaryzowanie pewnych zadań i przekazanie ich w zarządzanie Gminnemu Ośrodkowi Kultury jest jakby najwłaściwszą drogą. Będzie czas weryfikacji tych rozwiązań, także myślę, że regularnie się będziemy spotykać i też omawiać to, czy to jest dobre rozwiązanie, czy nie, czy zdało swój egzamin. Na tą chwilę proszę Państwa o podjęcie takiego projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na użyczenie nieruchomości tych załączonych w tabeli. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania? Dziękuję. Przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na użyczenie nieruchomości stanowiącej własność gminy Urszulin? Kto jest za? Proszę naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Przechodzimy do omówienia projektu uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową, który zgodnie z tradycją omówimy równocześnie z projektem uchwały w sprawie uchwały budżetowej, zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na rok 2021. Proszę bardzo, oddaję głos.
Tak, tutaj oddam głos Pani Skarbnik, natomiast jeśli za chwilkę, zanim oddam głos, to jeszcze jedno słowo wyjaśnienia, myślę, że też dla mieszkańców, którzy nas oglądają. Sesja nadzwyczajna została zwołana ze względu na fakt otrzymania przez gminę Urszulin dofinansowania w ramach rządowego programu budowy dróg na przebudowę ulicy Modrzewiowej i Nowej i to ze względu na to, że ta decyzja musiała zostać podjęta do dzisiaj. Tutaj też Państwu, tak jak wyjaśniałem, jest w tym WPF-ie i w budżecie te środki zostały przeze mnie zawnioskowane i założone. Jest to inwestycja, o którą się staraliśmy bardzo długo i mam nadzieję, że zyska w Państwa oczach jakby aprobatę i odcinek Modrzewiowej Nowej wraz z parkingiem, oświetleniem, chodnikami uda się nam wykonać i zrealizować. Oddaję głos już Pani Skarbnik, jeśli chodzi o inne zadania i zmiany dotyczące WPF-u oraz uchwały budżetowej.
W wieloletniej prognozie finansowej proponujemy zmiany w zakresie dochodów i wydatków zgodnie z proponowaną uchwałą w sprawie zmian w budżecie, jak również zmianę przychodów i rozchodów. Wprowadzenie również w przedsięwzięciach, dokonanie przeniesień pomiędzy zadaniami, jak również, tak już jak pan wójt wspomniał, wprowadzenie nowego zadania przebudowa drogi gminy w miejscowości Urszulin. Jest to zadanie do realizacji na lata 2021-2022. Oprócz tego w zmianach w budżecie proponujemy wprowadzić dotacje celowe, które otrzymaliśmy z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego, jak również środki w ramach COVID przyznane na prowadzenie punktu informacyjnego i promocję szczepień. Proponujemy również przesunięcie dochodów pomiędzy źródłami. Natomiast w wydatkach bieżących proponujemy przeniesienie środków pomiędzy zadaniami dla sprawnego funkcjonowania gminy Urszulin.
W sprawie przedsięwzięć to już mówiłam. Są to małe zmiany, nieduże. No największą zmianą jest wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego na lata 2021-2022.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Dziękuję. Zatem przejdźmy do głosowań. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową? Kto jest za? Proszę o naciśnięcie przycisku podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Automatycznie przechodzimy do drugiego głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na rok 2021? Kto jest za przyjęciem projektu? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dobrze, dobrze, panie Janku. Jest. Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania: 12 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem się punktów porządku sesji dzisiejszej zamykam 30. sesję Rady Gminy Urszulin ósmej kadencji. Dziękuję wszystkim za przybycie. Do zobaczenia.